Przedstawiamy wielofunkcyjne wycieraczki, które wreszcie dościgną potrzeby kierowców. Jako świadomy uczestnik ruchu drogowego chciałbym zwrócić Państwu uwagę na wielkie możliwości wycieraczek, które wcześniej nie zostały zgłębione. Oprócz zwykłego ruchu izolowanego, jakie wykonują wycieraczki, dla lepszego czyszczenia szyby przedstawiam wycieraczki hybrydowe. A gdy jedziesz w naprawdę trudnych, terenowych warunkach, a błoto lgnie do szyb jak nastolatki do Biebera, potrzebujesz wycieraczek z dodatkowym czyszczeniem. A jeśli, a jeśli jesteś kierowcą autokaru i chcesz, aby twoja duża szyba była nieskazitelnie czysta, mam na to specjalne rozwiązanie. Wycieraczki trzysta sześćdziesiąt. Wycieraczki combo nie mają specjalnej przydatności, ale jak niesamowicie wyglądają. Pochwal się nimi znajomym. Jeśli zadzwonisz w ciągu najbliższych piętnastu minut, do pierwszej pary wycieraczek dorzucimy ci drugą. A jeśli jesteś człowiekiem, dostaniesz jeszcze samochód!